Strasznie ciężko wybrać jest dziesięć książek, które każdy powinien przeczytać w tym konkretnym roku. I okej, przyznaję się bez bicia, ten tytuł jest trochę clickbaitowy, ale wszyscy tak piszą na YouTubie, bo trzeba jakoś zwrócić na siebie uwagę, prawda? Także nic nie musicie, jedynie możecie. Ja nie chcę być bohaterem powieści Orwella czy Bradbury'ego, tworzyć nowego świata, w którym wszyscy muszą czytać książki. Nawet bym tego nie chciał, bo wtedy przestałbym być wyjątkowy. I pomyślałem sobie, że dwa tysiące dwudziesty trzeci rok to będzie rok pod znakiem wciąż trwającej wojny, wciąż nieustających niepokojów naszych wewnętrznych, naszego przebodźcowania, obaw o przyszłość, ale również to rok wyborczy. I choć tego bardzo byśmy nie chcieli, to napastliwie wręcz będziemy atakowani polityką zewsząd, a szczególnie z portali społecznościowych. Ja przez ostatnie dni zachowywałem się trochę jak astrolog z pewnej sprośnej baśni dla dorosłych, który kręcił, wiercił teleskopem, wreszcie wrócił z horoskopem, a ja wróciłem z książkami, które chciałbym, żeby dawały wam odpowiedzi na nurtujące was pytania, żeby może łatwiej wam było zrozumieć te niepokoje, czy te problemy, które zachodzą aktualnie w społeczeństwie, czy na świecie. No i mam nadzieję, że udało się takie smakowite zestawienie dziesięciu książek o bardzo szerokim spektrum gatunków, no creme de la creme. Mam taką przynajmniej nadzieję. A tego filmu nie byłoby, gdyby nie jego sponsor, aplikacja BookBeat. Specjalnie dla Was została przygotowana propozycja zapoznania się z biblioteką audiobooków oraz e-booków przez trzydzieści dni w pakiecie Basic za darmo. Każdy nowy użytkownik, który użyje kodu MARCIN, otrzyma dostęp do tysięcy książek w wersji elektronicznej. Aplikacja BookBeat szereguje książki niezwykle czytelnie, a do tego jest bardziej responsywna niż ja po dwóch kawach. Zacznę od książki tak bardzo pod ten rok. Rok, w którym wydaje mi się, że będziemy świadkami wielu manipulacji i najważniejsze jest dla nas to, żebyśmy potrafili ją wykryć i potrafili wiedzieć, w jakim położeniu się znaleźliśmy. Czego niestety nie byli w stanie jasno określić mieszkańcy Paradyzji, czyli miejsca, można powiedzieć, Edenu, miejsca, które ktoś wymyślił. Ktoś wymyślił jakąś kolonię, żeby zabrać tam mieszkańców z przeludnionej już jednej planety i stworzyć im tam lepsze życie na nowych zasadach. Ale czy te nowe zasady okazały się lepsze? Czy ten nowy, wspaniały świat jest tak idealny? Czy może jednak to tylko jedna wielka iluzja i za tą bańką kryje się coś dużo, dużo gorszego? Zajdel jest mistrzem jak Orwell, naszym polskim Orwellem i wydaje mi się, że z jego literaturą, jeżeli się jeszcze nie zapoznaliście, to w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku powinniście to koniecznie zrobić. A książka, która już ledwie po kilku stronach od otworzenia Dotknęła mnie do żywego to książka Człowiek w poszukiwaniu sensu. Ten tytuł idealnie pasuje na ten rok i w tej książce być może odnajdziecie sens życia. A ten sens życia przedstawia wam autor, który spędził trochę czasu w obozie koncentracyjnym. I na pewno wiecie, że to, co tam przeżył, jest przerażające, ale to, w jaki sposób to opisał i do jakich wniosków doszedł, do jakiej psychoanalizy próbował dojść i jak próbował dać nadzieję w tym beznadziejnym położeniu, w sytuacji, w której człowiek już jest odarty ze wszelkiej godności i zostaje mu jedynie własne życie, które też jest kruche. No brak mi słów. Ta książka chyba nawet leży w niektórych księgarniach na dziale z filozofią, bo wydaje mi się, że tutaj znajdziecie dużo o filozofii życia przede wszystkim. Więc to jest książka, którą z pewnością trzeba przeczytać, nawet jako świadectwo osób, które przeżyły dramat drugiej wojny światowej. Ku przestrodze. Bohaterowie Lęku i Odrazy w Las Vegas też szukali sensu życia i postanowili je spędzić na swój sposób, oddać się hedonizmowi, szaleńczemu wręcz. Ta książka jest gonitwą, ta książka jest momentami obłąkańcza, wariacka, można ześwirować, podążając za nawet nie czynami, a myślami głównych bohaterów. Ona jest zabawna, szalenie zabawna. Niesamowicie się zaśmiewałem na niektórych fragmentach, ale ta książka jest cholernie smutna. Ona obrazuje trochę schyłek epoki w Ameryce, trochę wypalone pokolenie, które nie potrafi sobie znaleźć miejsca na ziemi. I okazuje się, że sposobem na to jest właśnie taki skrajny hedonizm. Jest oddanie się narkotykom, pijaństwu, grzybom, yy, kwasowi i tysiącu jeszcze innych mózgotrzepiących substancji, o których istnieniu dopiero dowiedziałem się z tej książki. Ale ten skraj absurdu obnaża też pewną głupotę, trywialność i banalność Ameryki, że oni wbrew pozorom przy takiej jeździe po prostu bez hamulców, przy przesuwaniu takich granic, oni wcale nie byli aż tak traktowani jak wariaci. I oni, mimo bycia cały czas na nieustannej bombie, w jakimś stopniu i tak nawiązywali kontakt z rzeczywistością i nieźle sobie radzili. Wręcz można by było powiedzieć, że to, co dookoła nich, jest jednym wielkim blichtrem, głupotą i jarmarkiem, a oni po prostu mają jedyny rozsądny sposób w tej głupocie na spędzenie życia. Ta książka może nie jest jakaś nie wiadomo jak wybitna, może znajduje się tu jakaś pochwała dla uzależnień nawet, że to jest jakiś sposób na życie, ale z drugiej strony nic tak szalonego nie przeczytałem i to czyni tę książkę tak wyjątkową i godną zapamiętania. Z młodzieńczych czasów bardzo dobrze zapamiętałem Wielki Marsz Stephena Kinga pod pseudonimem Richard Bachman.
Zapamiętałem też, bo tylko wtedy mnie było stać na książki za dwadzieścia dziewięć złotych, nie droższe. I kolekcjonowałem te cieniutkie Stephena Kinga książki. Jedną z nich był właśnie Wielki Marsz, który wywarł na mnie ogromne wtedy wrażenie. Teraz już może tak nie, ale to wciąż książka, w której scenariusz do mnie powraca. Szczególnie jak my ludzie dalej posuwamy się w przesuwaniu pewnych granic, granic brutalności, granic rozrywki, połączeniu brutalności i rozrywki. I o tym właśnie jest ta książka. O chłopcach, którzy przemierzają jakąś odległość, biorą udział w szaleńczym maratonie, tyle że ten maraton jest o życie i może być tylko jeden zwycięzca. Kamery stoją, wszyscy to oglądają, zajadają popcorn i tak sobie oto patrzą na ten brutalny, dramatyczny i tragiczny spektakl. To dużo mówi o nas, ludziach złego. Więc ta książka też ku przestrodze. Zmieniłem kolejność i dam książkę nieco luźniejszą teraz, z kategorii poradników, więc możecie być zaskoczeni tym. To książka pod tytułem Droga artysty. Książka długo przeze mnie szukana, bo chciałem znaleźć coś, co dotyczyłoby mojej pracy, pracy kreatywnej. I tę książkę polecam każdemu, kto zajmuje się pracą kreatywną, ale również się nią nie zajmuje, po to, żeby zrozumieć wszystkich dookoła was zajmujących się właśnie pracą kreatywną. Bo my dzielimy się na osoby, na umysły ścisłe i na umysły bardziej humanistyczne, bardziej kreatywne, bardziej twórcze. Więc ta książka pomaga nam, twórczym osobom, lepiej zrozumieć siebie, albo może wydobyć z nas siebie takich, o jakich nie wiedzieliśmy istnieniu, albo takich, jakich w sobie od wielu lat tłamsimy. Boimy się, jesteśmy sami dla siebie cenzorami, jesteśmy dla siebie okrutni, nie chcemy wyjąć z szuflady naszych rzeczy, które tam piszemy, nie chcemy zająć się pracą właśnie twórczą z wielu względów, z wielu wymówek, ale z wielu też problemów. I ta książka pomaga odnaleźć tę drogę do siebie, pomaga uniknąć tego wypalenia, pozwala, tak jak ładnie to zostało sformułowane, napełniać tę studnię z pomysłami, która się wyczerpuje, a ja niestety bardzo dużo z tej swojej studni wyciągam i nieustannie powinienem ją na nowo odświeżać. Powiem wam, że kilka fragmentów tej książki mnie urzekło do tego stopnia, że pomyślałem sobie, kurde, rzeczywiście pewne rzeczy, które czuję, nie są anomalią, tylko normalnością. I sobie myślę, oj, chyba Oli zaznaczę niektóre fragmenty i dam jej wieczorem do poczytania, żeby była w stanie lepiej zrozumieć tę moją zamkniętą głęboko gdzieś część, często niezrozumiałą. My, artyści, często jesteśmy niezrozumiani. Jako szóstą książkę chciałem wybrać dla was książkę dotykającą tematyki wojennej. I miałem duży problem, bo ostatnio przeczytałem Światło, którego nie widać, które było bardzo dobre. Czytałem Rzeźnię numer pięć, ale postanowiłem, że to, co zapadło mi najbardziej w pamięć, coś, co jest najbardziej oryginalne, to paragraf dwadzieścia dwa Josepha Hellera. To książka, która mówi, że wojna to jeden wielki żart, że to tragikomedia, to absurd. To, że ludzie są wysyłani tylko po to, żeby umierać. Ja zaznaczyłem sobie dużo fragmentów i w większości są to zabawne, ironiczne fragmenty, ale które tak w punkt trafiają w te wszystkie rzeczy, które dzieją się w trakcie wojny. I teraz zmieniamy ton, zmieniamy gatunek, zmieniamy charakter książki, bo w trudnych czasach książki też powinny nieść ukojenie. Też fajnie byłoby zagłębić się w jakąś historię, która ma dużo stron, w których jest jakaś przygoda. I taką książką, dzięki waszej namowie, stały się dla mnie Filary Ziemi Kena Folletta. Ja już kończę, zostały mi ostatnie rozdziały, ale mi wystarczy, żeby wam tę książkę polecić jako taką bardziej życiową drogę królów. Ta książka jest też fajna na ten rok, bo dużo będzie w nim właśnie manipulacji, trochę problemów kościoła i wiary. I tutaj świetnie ona obrazuje tę politykę, to rozgrywanie międzyludzkie, mimo że tyle lat temu, to pewne rzeczy są wciąż aktualne. Jak przeor próbuje ziścić swoje marzenie o budowie katedry, jak to same marzenie ma jeden tom budowniczy, który też zawdzięcza wiele losowi, nie tylko swoim działaniom. Ta książka jest pełna niesamowitych bohaterów, zwrotów akcji, jest trochę jak w Grze o Tron. Jeszcze podobno Iga Świątek też bardzo poleca Filary Ziemi, a ona w tym roku poleca czytanie książek, więc kurde, jestem na czasie. A teraz książka, do której ja też pisałem pieśni pochwalne, w której zaznaczyłem mnóstwo fragmentów, bo tak na mnie wpłynęły i były tak szokujące. A to książka Edwarda Snowdena, Pamięć nieulotna. Książka napisana prostym językiem. Książka napisana w narracji pierwszoosobowej, bo ten, który tam był, chciał nam odsłonić trochę rąbka tajemnicy, żebyśmy zajrzeli w te chmury, gdzie trzymamy swoje dane, a te dane nie są w chmurach. A w zasadzie są w chmurach, ale te chmury nie należą do boskiego Stwórcy. Te chmury należą do konkretnych organów w państwie i są umiejscowione w konkretnych miejscach na ziemi, w konkretnych serwerach. Wasze zdjęcia z waszymi bliskimi, z waszymi dziećmi, z waszymi kochankami być może nawet. Ta książka wprawia w osłupienie, jak jesteśmy obserwowani, jak jesteśmy inwigilowani. I ja bym chciał, żebyście sobie ją co jakiś czas przypominali, też ku przestrodze, żebyście się nie zapominali o tym, żeby czasem zasłonić kamerkę, jak nie jesteście przy komputerze, żeby się po prostu zabezpieczać w sieci, bo okazuje się, że jesteśmy tam cholernie bezbronni i narażeni na najgorsze. A coś, co chyba zszokowało mnie najbardziej, coś, co zjeżyło mi włos, coś, co... O Boże, to było straszne. To było straszne. Dziewczyna z sąsiedztwa. Ta książka, myślę, że była jak kąpiel w zimnej wodzie i zamiast gąbki Jakby przetarto mi plecy szczotką ryżową. Dosłownie. I to i tak nie oddaje nawet jednej dziesiątej bólu, jaki był zawarty w tej książce. Znęcania się nad bezbronną dziewczynką. Zwyrodniała chwilowa matka zastępcza, bo dwie dziewczynki straciły rodziców, znalazły się u ciotki i ta ciotka niestety wykorzystała te bezbronne dziewczynki do tego, żeby wyleczyć swoje traumy. Ale leczyła te traumy nie dość, że przemocą, to wykorzystując do tego małoletnich chłopców. To było straszne, co działo się w tej książce. I to jest książka tylko dla osób, mówię to jasno, tylko dla osób, które chcą poczuć, że są po prostu przejechani po podłodze, że literatura ich po prostu przeora bardzo ostro swoją brutalnością, bo to jest najgorszy poziom. Jeżeli czytacie na co dzień kryminały i chcecie czegoś bardzo ostrego na ten rok, to nie dostaniecie absolutnie nic takiego już jak Dziewczyna z sąsiedztwa. Tu były przekroczone wszelkie granice. I napięcie, jakie tutaj jest, Stephen King y, sam napisał przedmowę, że zazdrości. Bo Jack Ketchum, może nie jakiś super znany pisarz, ale stworzył coś, no coś okropnego, po prostu aż się brzydzę normalnie tej książki dotykać. I książka numer dziesięć. Coś pod hasłem, że uratować nas może tylko spokój w tak niespokojnych czasach. Kiedy jesteśmy przebodźcowani, może warto spróbować, jak być stoikiem i przejść właśnie tytułowe wyzwanie stoika. Książkę, która jest połączeniem trochę tego, co pisał Marek Aureliusz i inni stoicy, tylko podana w bardziej przystępnej formie. Bo rozmyślania Marka Aureliusza są to takie filozoficzne aforyzmy i nie każdego przekonują, a tutaj ktoś to postanowił ubrać we współczesne przykłady, których jest mnóstwo, a w zasadzie większość z nich sprowadza się do jednego. Przestań denerwować się rzeczami, na które nie masz wpływu. I to niby banalne zdanie i banalna teza jest tak cholernie trudna do wprowadzenia w naszej rzeczywistości, kiedy tak łatwo nam puszczają zwieracze. Każdemu z nas. Każdemu z nas się to niestety na co dzień przydarza. I życzyłbym sobie szczególnie, żeby w naszej tej polskiej krwi było trochę więcej stoicyzmu. Być może książki takie jak ta coś zmienią. Może w waszym życiu. Może się za bardzo denerwujecie czasem, tak jak ja. Więc może spróbujcie przeczytać parę przykładów zawartych w tej książce na ten trudny, nerwowy rok. Wierzę, że te książki dadzą wam dużo frajdy, dużo satysfakcji z czytania, bo to przede wszystkim coś, co ma służyć waszej rozrywce, ale też, że znajdziecie w niektórych z nich szczególnie pewną ukrytą głębię, którą przerzedzicie przez swój filtr i wyniesiecie coś wartościowego dla siebie, bo na tym właśnie polega to piękno literatury. Ale ja wiem, że te dziesięć to jeszcze może być mało, dlatego BookBeat jako sponsor tego filmu postanowił dać wam zasmakować książek ze swojej biblioteki przez trzydzieści dni za darmo w pakiecie Basic. Znajdziecie wiele kategorii, które znacznie ułatwią wam przeczytanie tego, na co macie ochotę. A jeżeli to nie wystarczy, to jest do dyspozycji przycisk Inspiracje.
Jest taka zasada, że darmowych drożdżówek i książek się nie odmawia, więc korzystajcie i bawcie się dobrze. Ja zastosowałem taki klucz doboru książek na dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. Na pewno dałbym tutaj jeszcze więcej książek, ale musiałem wybrać tylko dziesięć. A jakie wy wybralibyście książki, które trzeba przeczytać w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, które powinien każdy poznać w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku? Piszcie tytuły, jestem bardzo ciekaw, a jeżeli czytaliście którąś z tych książek, to też pochwalcie się tym w komentarzu, to zobaczymy, czy mamy podobny gust, czy też nie. Ode mnie to byłoby na tyle. Ja nam życzę, żeby dwa tysiące dwudziesty trzeci nie był do końca taki, jak w niektórych scenariuszach, które pojawiły się w tych książkach. Ode mnie to byłoby na tyle. Trzymajcie się, cześć. Ściskam was mocno. Jeżeli podobał wam się ten materiał, to zostawcie kciuka w górę. Będzie miło, jak też zasubskrybujecie mój kanał, bo dzięki temu dowiecie się o kolejnych książkach, które warto przeczytać w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Bo już kilkanaście takich propozycji z mojej strony dostaliście. Nie tylko na YouTubie, ale również na Instagramie, do którego odwiedzania was zachęcam, bo recenzuję również w formie pisemnej, nie tylko w formie wideo. Także dużo książek u Okonia, a to te dziesięć ode mnie. Trzymajcie się, cześć, z książkowym pozdrowieniem.